Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj nie będę zaczynał słowami czy wiesz, że lub jaka jest i tym podobne. Dzisiaj chciałbym Wam zadać inne pytanie. Co sądzicie o tym całym programie na pierwsze mieszkanie Bezpieczny Kredyt 2%? Co Wam się w nim podoba? Co byście chcieli zmienić? Napiszcie proszę w komentarzu Wasze opinie. Sam Bezpieczny Kredyt, jak każdy program rządowy, posiada dużą ilość zalet, ale i ogromną ilość wad. Z jednej strony klienci cieszą się, że mogą kupić swoje pierwsze mieszkanie, bo zdolność kredytowa liczona jest zdecydowanie lepiej. Z drugiej jednak strony narzekają na ogromną ilość wykluczeń i ograniczeń. Ja też mam mieszane uczucia co do tego programu. Z jednej strony nie dostaniesz kredytu, jeśli posiadałaś już nieruchomość. Z drugiej jednak strony, jeśli jesteś cudzoziemcem, to otrzymasz ten kredyt po spełnieniu warunków, nawet w przypadku jak posiadasz już nieruchomość za granicą. Gdzie tu sens, gdzie logika? Tak więc zapraszam do komentowania, ale zróbmy trochę inaczej. Jeśli podoba Ci się ten program, napisz OK, a jeśli uważasz, że ten program jest nie dla wszystkich albo Ci się nie podoba, napisz po prostu lipa. Aha, jak możesz, to polub ten film, aby poprawić mi trochę zasięgi. Będę wdzięczny. I zapraszam do kontaktu, pomagam bezpłatnie uzyskać takie finansowanie. Dzięki wielkie. Hej!